Będzie trochę trudne. Szanowne panie, panowie, drodzy młodzi przyjaciele, zacząłbym od gratulacji za tak śmiałe, śmiałe pomysły, a chciałbym zwrócić uwagę na to, że dzisiaj mówimy o takiej młodej dynamice. Tutaj chyba najlepszym słowem, które warto przywołać, jest ten kierunek, który zarysowany został w strategii Europa 2020, to znaczy Smart Growth. Po pierwsze zaczyna się problem, jak przetłumaczyć smart, bo niektórzy mówią bardzo ambitnie, że to jest taki inteligentny, natomiast w języku angielskim są trzy słowa: smart, clever, intelligent, więc skoro smart, to bardziej taki pomysłowy, najbardziej chyba odpowiednim słowem jest sprytny, ale w języku polskim on ma trochę takie czasami nie zawsze pozytywne określenia i dlatego czasami jest obawa, czy tłumaczyć to właśnie w ten sposób. Kiedyś zapytałem czeskiego kolegi, jak oni tłumaczą smart, i on mówi chytry. To znaczy, że ten sprytny to nie jest chyba takie złe tłumaczenie, a chciałbym od tego zacząć, ponieważ jeżeli patrzymy na historię ostatnich lat, to przełom wieków był pod znakiem dotcomów, firm informatycznych. Natomiast teraz myślę, że jest czas takich smartcomów, to znaczy firm, które są pomysłowe, które wcale nie muszą mieć kapitału, bazy produkcyjnej, ale jak mają wiedzę, mają pomysł, to mogą być bardzo konkurencyjne na forum europejskim. Jakiś czas temu, kiedy byłem w Stanach, pytałem naszego rodaka Ryszarda Malinowskiego, który jest wiceprezydentem Intel Corporation, jak Polacy radzą sobie w takich globalnych korporacjach. I on zwrócił uwagę na bardzo ciekawą właściwość, bo mówi, że Polacy mają taką dobrą równowagę między skłonnością do kombinowania a respektem dla porządku. To można powiedzieć, że po angielsku mamy taki dobry balans między inclination to creative cross-bordering and respect to order. I wydaje się, że tutaj bardzo ważne jest, żebyśmy wykorzystali te właściwości, bo kiedyś w epoce przemysłu takiego tradycyjnego to było przekleństwo, jak trzeba było coś, czy ktoś chciał coś pochodzić na skróty. Natomiast dzisiaj jest to błogosławieństwo, bo w czasach bardzo dużej zmienności ci, którzy są zbyt schematyczni, po prostu tracą tempo i odpadają, a ci, którzy potrafią się szybko przemodelować, dają sobie radę. I takie dwa przykłady podam, żeby to nie było zawieszone tak w teorii tylko. Przed polską prezydencją, kiedy szukałem, gdzie w Europie się produkuje tablety, bo pierwsze tablety, nie wiem czy wiecie, wyprodukowano w Europie, to zrobiła firma Siemens ponad 10 lat temu, no ale komercjalizację tego rozwiązania zrobili Amerykanie, Koreańczycy i Chińczycy.
Okazało się, że w Europie są produkowane tablety, nawet są produkowane czy składane w Polsce. Pod Lublinem jest taka firma, która kupuje komponenty po świecie i robi tablety pod zastosowanie biznesowe z całkiem dobrą konfiguracją i oprogramowaniem, bo jest na tym pełnowymiarowy system, ponieważ na pokładzie jest procesor Intel taki sam jak w tabletach, a więc można zrobić coś praktycznie bez produkcji bazowej, tylko wiedząc o tym, gdzie kupić komponenty. I to podaję jako taki przykład i uwagę dla Was. I druga sprawa, o innowacjach często słyszymy, na ogół takie proste skojarzenie jest takie, że innowacja no to taki przełomowy pomysł, ale innowacja to tak naprawdę wdrożenie pomysłu. I to kiedyś bardzo dobrze skomentował komisarz Potocznik, bo mówi tak, że badania i rozwój z pieniędzy robią pomysły, natomiast innowacje z pomysłów robią pieniądze. I to jest bardzo ważne, żebyśmy też patrzyli na takie właśnie podejście, aby z różnych pomysłowych rzeczy umieć potem zrobić sukces. W Ministerstwie Gospodarki skupiamy się na tym, aby tworzyć najlepsze warunki do prowadzenia działalności gospodarczej w Europie i wprowadziliśmy w ostatnim czasie, w ubiegłym roku zafunkcjonowało to już na skalę ogólnopolską takie rozwiązanie internetowe, które pozwala rejestrować działalność gospodarczą. Jak wpiszecie w przeglądarkę firma.gov.pl, to wejdziecie na portal Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej i tam można założyć działalność gospodarczą praktycznie z domu, jeżeli ma się podpis elektroniczny, z jakiegoś biura, na przykład w samorządzie. W każdym razie dzisiaj założenie działalności gospodarczej jest bezokienkowe i w ciągu jednego dnia dostajemy wszystkie numery do działania, to znaczy REGON, NIP i całe oprzyrządowanie do startu w samodzielną działalność gospodarczą. Pracujemy też nad ustawami deregulacyjnymi, tak aby zmniejszać opory, zmniejszać obowiązki informacyjne, bariery administracyjne, poprawiać warunki podatkowe, bo tu mówimy teraz o tym, żeby upowszechnić rozliczanie kasowe VAT-u, a więc jeżeli jest zapłata, to wtedy dopiero jest obowiązek podatkowy. To jest ważne z punktu widzenia płynności obrotu. I chciałbym tutaj jeszcze waszą uwagę pokierować na upraszczanie i elektronizację procedur administracyjnych. To jest taki projekt UEPA, który jest robiony przez wiele instytucji i urzędów. Pracujemy też nad konsultacjami online i myślę, że to są takie przykłady, które pokazują, że administracja też może być smart, też może być taka ciekawa z punktu widzenia przygody, bo nie musi być tylko prostym realizowaniem ustaw, ale też tworzeniem nowej, nowej, lepszej rzeczywistości. Jeśli teraz przechodzimy do tych pytań, które tutaj koleżanka i kolega zarysowali o tym egoizmie i samolubstwie, to chciałbym odwołać się do podstaw, to znaczy do Księgi Rodzaju. I pamiętacie, tam była taka sytuacja, że był chaos i z tego stworzył świat, stworzył porządek, stworzył ład, nie zapominając o drzewie poznania dobra i zła. Mówię to jako przykład takiego działania porządkującego, układającego rzeczy na właściwym miejscu i zachęcam do tego, żebyście patrzyli na działania też w pewnym kontekście kultury, religii, takich relacji między ludźmi, bo ważne jest, żebyśmy potrafili budować te relacje w oparciu o kooperację i podawanie sobie piłki. Tu kluczową taką zasadą jest zasada pomocniczości. Warto z nią się zapoznać, bo ona sprowadza się do tego, żeby sprawy były możliwie blisko człowieka załatwiane i żeby wspierać tych, którzy są aktywni, ale też pomagać tym, którzy są no, w trudniejszym położeniu, mają trudniej wystartować. Ale jest jedna kluczowa sprawa, że każdy musi się tam zaangażować. To nie jest tak, że dajemy komuś tam na przymus wręcz, lecz dążymy do tego, żeby każdy miał poczucie, że się wydźwignął i wzniósł o własnych siłach przy wsparciu, ale jednak przy dużej własnej aktywności. Jest to bardzo ważne i tu można by powiedzieć, że to jest taka dobra polityka. Jeżeli byście szukali przykładu na złą politykę, to kiedyś jeden z moich kolegów po fachu, z polityków, powiedział to w bardzo obrazowy sposób, bo na jednym z takich spotkań mówi, że no, jako polityk to ja tu reprezentuję najstarszy zawód świata. I to nie jest to, co sobie pomyśleliście przed chwilą, bo właśnie jak Pan Bóg tworzył świat, to tworzył go z chaosu. No ale skąd się wziął chaos? No chaos zrobili politycy, ci od złej polityki. I myślę, że to łatwo jest potem odróżniać, jak się patrzy, kto robi chaos i zamieszanie, no to znaczy, że psuje warunki do tego, żeby było lepsze życie na przyszłość, no bo w chaosie i w bałaganie to zawsze spadamy coraz, coraz niżej. I to jest bardzo ważne, jak mówimy o tym kontekście zaufania i współpracy, bo jeżeli jest tylko awantura, konfrontacja, to trudno jest o zaufanie. Zaufanie się buduje wtedy, kiedy są w miarę stabilne i długotrwałe, pozytywne relacje. Warto się o tym przekonać też oglądając opis dylematu więźnia, gdzie tam jest właśnie pokazane, że współpraca i taka zasada wprawdzie wet za wet, ale z przebaczaniem jest optymalną strategią. To zachęcam, żebyście się tym zapoznali. I na zakończenie jeszcze, żeby z powrotem wrócić do tego podkreślenia ze SMART, z tym pomysłowym, sprytnym podejściem do życia, kiedy dyskutowaliśmy na temat właśnie, jak to tłumaczyć to słowo, to w parlamencie jeden z posłów podpowiedział mi, że Włosi mają bardzo prostą definicję swojego ducha, takiego swojego podejścia do życia i ono się opiera o dwa słowa. Combinazione i sistemazione. I życzę wam, żebyście właśnie w ten sposób potrafili radzić sobie w życiu z naciskiem na sistemazione oczywiście. Dziękuję.